Kochani, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić kosmetyki z całej nowej serii firmy Orientana. Orientana jest to firma polska, która produkuje kosmetyki naturalne i, jakby. Taką cechą przewodnią tej e, kosmetyków, tej firmy jest zapach tych kosmetyków. Jest dość intensywny, jest taki dość orientalny. Ja akurat ten zapach bardzo lubię, natomiast no, zdaję sobie sprawę z tego, że może nie każdemu e, pasować. E, Orientana wypuściła nową serię, która nazywa się Kalimusli. E, w skład tej serii wchodzą cztery kosmetyki, i ja o wszystkich kosmetykach Wam dzisiaj tutaj opowiem. Testowałam je naprawdę bardzo mocno, intensywnie, przez długi czas i naprawdę mam już wyrobione o nich zdanie. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam dalej na film. I może powiem o co chodzi z tym całym kalimusli, co to takiego jest. Powtórzę się tutaj, pozwólcie ściągą, bo nie jestem w stanie też wszystkiego zapamiętać. Więc tak, Kali Musli nazywany jest w medycynie naturalnej jako roślina należąca do rodziny amarylkowatych. Jest wieloletnią rośliną o wysokości około 30 cm, z bulwiastym kłączem i czarnymi korzeniami bocznymi, podłużnymi liśćmi i żółtymi kwiatami. Jest jedną z najstarszych roślin indyjskiej ajuwerdy. Jest to rdzenna roślina zacienionych lasów Azji. Do niedawna była powszechna na każdym poletku w Kerali, jednak z powodu nadmiernego wypasu bydła oraz niekontrolowanej eksploatacji została prawie całkowicie wyniszczona. Obecnie w stanie dzikim występuje głównie w obszarach górskich, w wysokich rejonach środkowych Himalajów. Współcześnie można ją znaleźć również na terenach równinnych, w Indiach i Malezji, gdzie prowadzone są zrównoważone i kontrolowane uprawy i dzięki nim możemy ten wyjątkowy składnik pozyskiwać do produkcji właśnie kosmetyków orientalnych. I głównym komponentem tego kalimusli są glikozydy, polisacharydy, tłuszcze oraz ksyloza, mannoza i kwas glu, glukuronowy. Ponadto skłączy kalimusli izolowano także fenolowy glikozyd o nazwie kurkuligozyd oraz sapogeninę i jukageninę. Taka dobroczynnie wpływająca na skórę wrażliwą kompozycja nie występuje w żadnym innym składniku botanicznym. Jest wykorzystywany w indyjskiej Ajuwerdzie, dzięki swemu korzystnemu wpływowi na zdrowie, m.in. zwalcza choroby swędzenia, yy, choroby skórne, skaleczenia, rany, ale to nie wszystko. Kalimusy jest też afrodyzjakiem, ma działanie przeciwzapalne. Zio Zioło stosuje się przy problemach układu oddechowego, trawiennego, reprodukcyjnego i moczowego. Yy, no i tak... Yy... I właśnie w skład tej nowej serii Calimusli wchodzą cztery kosmetyki, może przejdziemy sobie już do pierwszego. Pierwszym, który ja używałam jest kosmetyk do demakijażu, jest to płyn micelarny naturalny do demakijażu i oczyszczania. Ta cała seria jest przeznaczona dla cery wrażliwej i naczyniowej. I powiem Wam, bardzo na samym początku e, zaskoczyłam się zapachem, ponieważ e, w porównaniu do całej reszty kosmetyków orientany ten zapach jest bardzo delikatny, jest bardzo przyjemny, jest kwiatowy, no naprawdę bardzo, bardzo delikatny. Niektóre z tych kosmetyków w ogóle nie mają zapachu, tak jak na przykład ten płyn micelarny. Tutaj zapachu nie ma w ogóle, co mnie też bardzo, bardzo cieszy, bo jakby orientana wychodzi w tą stronę osób bardzo wrażliwych na zapachy. Ja na przykład jestem też bardzo wrażliwa i niektóre kosmetyki, pomimo tego, że dobrze na przykład na mnie działają. To nie jestem w stanie ich używać właśnie ze względu na zapach, bo od razu boli mi głowa, jest mi niedobrze. No i niektóre niestety muszę komuś dać, odstawić, bo nie jestem w stanie ich używać. Dlatego też tutaj bardzo się ucieszyłam, jak właśnie zobaczyłam, że ten kosmetyk nie ma zapachu, także będzie on naprawdę. Myślę dla wszystkich osób, dla tych, które i lubią zapachy i też mogą stosować kosmetyki bezzapachowe. I może przeczytam Wam, co producent o tym płynie micelarnym nam mówi, a później Wam powiem, jakie są moje odczucia. Więc tak, jest on doskonały dla cery podrażnionej, zaczerwienionej, przesuszonej. Łatwo usuwa nawet wodoodporny makijaż, dobrze oczyszcza przy zachowaniu naturalnej równowagi, optymalnie nawilża. Zmiękcza skórę, łagodzi zaczerwienienia. I tutaj aktywnymi składnikami są właśnie kali musli, które poprawia kondycję skóry wrażliwej, zmniejsza reaktywność, wrażliwość, wpływa na szybszą regenerację naskórka. Altea officinalis czyli zmiękcza, wygładza, uspokaja skórę, oraz betaina silnie nawilża, chroni przed podrażnieniami, wzmacnia barierę naskórkową. Tutaj naturalne micele pozwalają na usunięcie zanieczyszczeń, makijażu wodoodpornego bez naruszenia warstwy ochronnej skóry płyn nadaje się również do stosowania na delikatną skórę wokół oczu, daje efekt komfortu, skóra pozostaje miękka i nawilżona. I powiem tak, płyn micelarny właśnie ten jest taki jak wszystkie takie fajne naturalne płyny micelarne, typu na przykład Biolaven Wianek on jest bardzo delikatny, ale powiem Wam, że na przykład jest bardziej skuteczny niż tamte kosmetyki. Natomiast taką ich całą wspólną jest to, że ten płyn się troszeczkę jakby pieni, ale nie za bardzo, ponieważ no wiadomo, ma w sobie składniki powierzchowniowo czynne, czyli tak jak każdy płyn micelarny, czyli musi, tylko tutaj akurat one są naturalne, czyli w naturalnym jest to, że się będzie delikatnie pienił. Wiadomo, niektóre te płyny micelarne naturalne się nie pienią, niektóre bardziej. Tutaj bym tak powiedziała umiarkowanie. Bezzapachowy produkt, bardzo dobrze domywa makijaż, nawet ten wodoodporny, tak jak tutaj producent nam. Y właśnie zapewnił. Powiem Wam, że ja tak do końca w tych naturalnych kosmetykach nie wierzę w właśnie siłę demakijażu, bo nie wszystkie płyny micelarne, naturalne dają sobie radę z wodoodpornym kosmetykiem, a ten dał sobie w 100% radę. No i ogromnym plusem w tym płynie micelarnym jest to, że nie szczypie absolutnie w oczy jak się dostanie, przynajmniej mnie, wiecie, różnie bywa, ja nie mówię, że wszystkich, ale ja mam też bardzo, bardzo wrażliwe oczy, noszę soczewki, a mi nic takiego ten płyn nie robi. Ja jestem z tego produktu naprawdę bardzo, bardzo zadowolona i powiem Wam, że na pewno do niego wrócę, jak mi się skończy, bo Orientana bardzo mnie tym zachwyciła, że właśnie idzie w stronę też osób, które mają cerę wrażliwą, naczynkową, które mają wrażliwe nosy. Dlatego naprawdę szacun dla Orientany, że wypuściła tak łagodną serię kosmetyczną. Łagodną, ale zarazem bardzo skuteczną. Także jeżeli szukacie naturalnego płynu micelarnego, jeżeli na przykład chcecie rozpocząć swoją, yy, yy, swoją przygodę z naturalnymi kosmetykami, to ten płyn micelarny, na, micelarny z Orientany na pewno Wam się spodoba i na pewno będziecie z niego zadowolone. Także polecam go serdecznie. Kolejnym kosmetykiem... Który był dla mnie jakby z tej serii najbardziej interesujący, najbardziej byłam go ciekawa i który już ma takie różne opinie w internecie, bo troszkę czytałam, niektórzy go lubią, niektórzy twierdzą, że jest za słaby, ale przejdźmy do sedna. Jest to peeling enzymatyczny dla cery również wrażliwej i naczyniowej, też z tej serii kalimusli. I co tutaj producent nam o nim mówi? Jest to naturalny peeling, który zawiera 99% składników naturalnych. Enzymatyczny do twarzy, delikatnie złuszczający skórę, bez konieczności tarcia. Bogaty w ekstrakty roślinne, usuwa martwy skórek, wzmacnia cerę wrażliwą i naczynkową oraz pobudza do odnowy. Nadaje skórze młody promienny wygląd, rozjaśniając przebarwienia. I jest on doskonały przy takich problemach skórnych jak moc dla cery mocno wrażliwej, delikatnej, naczynkowej, przesuszonej, z uczuciem swędzenia. Zapewni skórze doskonałe złuszczenie, odnowę skóry, złagodzenie podrażnień, nadreaktywność, dobre nawilżenie, regenerację, zmniejszenie podrażnień i zaczerwienień. I tutaj mamy aktywne składniki takie jak właśnie ten kalimusli, bromelaina, papaina, czyli te naturalne enzymy z ananasa i papai, dzięki którym właśnie złuszczamy skórek. Lukrecja oraz olej kukui, który łagodzi podrażnienia, regeneruje, spowalnia starzenie. I tutaj sposób użycia: niewielką ilość nanieść na skórę, wilgotną pozostawić na 15 minut, zmyć ciepłą wodą i sysować do 3 razy w tygodniu, tam w zależności od, um, od po prostu swoich potrzeb. I można, można, może wystąpić uczucie lekkie szczepania, co jest właśnie spowodowane tymi enzymami, tą bromelainą i papainą. I tak, e, powiem Wam tak, ten peeling jest to peeling bardzo delikatny i on będzie dobry dla cer naczyniowych, dla cer bardzo wrażliwych, dla tych, właśnie, które jest przeznaczona ta seria. E, natomiast, jeżeli szukacie peelingu, który bardzo mocno złuszczy Waszą skórę, który będzie bardzo silny, no to niestety tutaj ten kosmetyk Wam nie przypadnie do gustu. Jest to naprawdę bardzo delikatny kosmetyk i jakby jego działanie nie zauważycie od razu po pierwszym razie, tylko przy regularnym. E, Regularnym stosowaniu. Ja stosowałam go specjalnie też dla potrzeb, właśnie testów, trzy razy w tygodniu, i po tym czasie jestem w stanie stwierdzić, że naprawdę e, peeling działa bardzo dobrze. E, delikatnie, ale bardzo skutecznie. Te enzymy bardzo dobrze działają, e, złuszczając nam tą skórę. Nie są one też za słabe, tylko tak jak mówię, no tutaj musimy się po prostu uzbroić w cierpliwość i regularnie stosować ten peeling żeby uzyskać efekt. Mi akurat na mojej twarzy nie było żadnych zaczerwienień, żadnego szczypania, tak jak na przykład w porównaniu do peelingu z Recibo, również enzymatycznego, to tamten jest naprawdę mocną siekierą i na tamten trzeba uważać, bo tamten już po dwóch minutach powoduje, że skórę mamy bardzo, bardzo mocno zaczerwienioną. Moja skóra nie jest mocno wrażliwą skórą, natomiast przy tamtym peelingu, Potrzymałam 5 minut i stwierdziłam, że to jest za długo. Dopiero później moja skóra musiała się przyzwyczajać. Natomiast tutaj nic takiego nie wystąpiło. Dlatego też ten peeling jest po prostu przeznaczony, tak jak jest tutaj napisane, dla cer wrażliwych i naczyniowych. Dla cer właśnie takich naczyniowych na pewno się bardzo dobrze sprawdzi, bo takie też cery są przeważnie bardzo wrażliwe. Moja mama ma taką cerę. No i ona sobie właśnie takie peelingi delikatne bardzo, bardzo chwali. Także polecam Wam, jeżeli szukacie naturalnego. Peelingu enzymatycznego, nie mechanicznego, to na pewno sprawdzi Wam się, tylko regularnie po prostu go trzeba stosować. Bo jest bardzo, bardzo delikatniutki, ale zarazem bardzo skuteczny. I tak, kolejnym kosmetykiem, zostało nam już tylko dwa. Mamy tutaj dwie kuracje. Nie dwie kuracje, przepraszam, mamy jedną kurację kojącą kurację do twarzy na noc, a drugi to jest krem do twarzy na dzień. I one nam przychodzą również w takich kartonikach. Aha, nie pokazałam Wam, bo tak właśnie wygląda płyn micelarny. On jest w buteleczce, tutaj się otwiera z takim dozowniczkiem. Natomiast ten peeling enzymatyczny przychodzi na w tubce, także bardzo fajnie, bo można go delikatnie sobie odpowiednią ilość wycisnąć. Natomiast ta terapia na noc i krem na dzień... Co już takich pojemniczkach z takim fajnym dyfuzorem, bardzo higieniczny, można wycisnąć sobie w pompeczce i nikt nam się do środka żadne bakterie nie dostaną. Ja bardzo lubię takie aplikatory, bo są naprawdę bardzo higieniczne. Dobrze, i przejdziemy sobie może do tej kuracji nocnej, bo te kosmetyki za, zaciekawiły mnie i wręcz zdziwiły swoją konsystencją, ponieważ myślałam, że krem na dzień będzie bardziej, jakby miał lżejszą konsystencję, niż ta kuracja na noc, a jest odwrotnie. I tak, krem na dzień ma taką dość gęstą konsystencję. Byłam bardzo zdziwiona, bo na początku myślałam, że pozamieniałam chyba kartony, ale nie, tak się okazuje, że tak właśnie jest. Ma dość bogatą konsystencję, jak na dzień, natomiast jego wystarczy naprawdę niewielka ilość, żeby rozsmarować na twarzy. Nie można też z nim przesadzić, bo niestety naturalne kosmetyki mają to do siebie, że trzeba troszkę poczekać, aż one się wchłoną, i często osoby, które zaczynają jakby swoją przygodę z naturalnymi kosmetykami, to zniechęca się, ponieważ no, tutaj te kremy naprawdę trzeba trochę się skupić nad tym, żeby i poczekać, mieć cierpliwość, żeby one się wchłonęły, ale wchłaniają się bardzo, bardzo dobrze, tylko potrzebują po prostu większej ilości czasu niż takie kremy drogeryjne, które mają w sobie tak nabite składniki yy, yy, różne, że one powodują od razu wchłonięcie. Natomiast tutaj trzeba troszkę poczekać. Ale skóra po tym kosmetyku jest tak mięciutka, jest tak nawilżona, jest tak odżywiona. Na makijażu mineralnym trzyma się ten kosmetyk bardzo, bardzo dobrze. Na moich podkładach z Pixi idealnie się trzymał. Nie wyświecał się w ciągu dnia. On ma taką, słuchajcie, konsystencję, która z jednej strony jest dość treściwa, ale wiecie, bardzo przeciążona. Także myślę, że ten krem nada się właśnie dla cer takich mieszanych nawet. Może dla tłustych nie do końca, bo może być troszkę za ciężko, ale dla mieszanych, suchych na pewno tak. Jeżeli szukacie fajnego odżywczego kremu na dzień, to myślę, że ten właśnie się... Ten na dzień, widzicie, miałam zacząć od na noc, a zaczęłam w końcu od na dzień. Więc myślę, że ten na dzień się Wam sprawdzi. I co tutaj nam producent o tym właśnie kremie na dzień, o czym o nim mówimy, mówi? Więc tak, krem na dzień jest dla cery szorstki, przesuszonej, zaczerwienionej, naczyniowej, podrażnionej. Daje długotrwały efekt nawilżenia, zmniejsza zaczerwienienia, podrażnienia, wzmacnia odporność na czynniki zewnętrzne, daje młody rozświetlony wygląd. I tutaj mamy kalimusli, jagody goi i olej ryżowy, który pobudza regenerację skóry, spowalnia proces starzenia no i tak, tak jak tutaj producent zawarł, naprawdę bardzo dobrze nawilża i ja w tych kremach na dzień właśnie sobie chwalę to, że one mają bardzo dobre, jakby dają bardzo dobre efekty nawilżenia, bo u mnie to najbardziej się liczy, jeżeli czuć to nawilżenie na skórze. Ja jestem bardzo zadowolona, polecam, na lato myślę też się sprawdzi dla takich cer, także i ma, ten kosmetyk już ma akurat, tak jak ten peeling enzymatyczny, taki zapaszek bardzo, bardzo delikatny, taki kwiatowy, ale taki naprawdę praktycznie w ogóle niewyczuwalny. Delikatny, kwiatowy, tak jak ten peeling enzymatyczny. Na pewno się spodoba, no są wrażliwym to na bank. Dobra, jest takim kosmetykiem, bo już tu wszystko, słuchajcie, przewracam. Jest kojąca kuracja do twarzy na noc i ona tutaj ma tą konsystencję jakby lżejszą, ale tu jest taki myk zastosowany, że pomimo, że tu jest konsystencja gęstsza, to on na twarzy jest bardzo taki leciutki. Natomiast tu, pomimo iż ta konsystencja jest lżejsza, to później na twarzy jest taki bardzo bogaty, bardzo odżywczy i czuć, że to jest jednak krem na noc. Naprawdę zdziwiły mnie te dwie konsystencje, ale okazały się, no strzałem w dziesiątkę, także, no coś innego, coś fajnego. I co tutaj producent nam mówi o tej kuracji na noc? Więc tak. Jest doskonała przy cerach przy cerze suchej, wrażliwej, naczyniowej, zaczerwienionej z uczuciem spędzenia ściągnięcia, zapewnia długotrwałą regenerację bariery ochronnej na skórka, redukcję zaczerwienień, ukojenie podrażnień, dobrze nawilża, odżywia i aktywnymi składnikami jest właśnie kalimusli, zielona alga oraz lukrecja, która zmniejsza zaczerwienienia, zapobiega podrażnieniom skóry, natomiast zielona alga wspiera proces wzmacniania, wzmacniania naczynek, zmniejsza ich widoczność, ujędrnia i elastycznia skórę. Wiecie co, czy na naczynka on działa? Ja nie wiem, ponieważ ja nie mam skóry naczyniowej, więc tego Wam niestety nie powiem. Natomiast miałam takie drobne podrażnienia i poradził sobie z tym bardzo dobrze. Ukoił mi te podrażnienia na cerze. Także tutaj mogę powiedzieć, że naprawdę fajnie działa. Poza tym bardzo dobrze nawilża, odżywia tą skórę. Skóra rano po obudzeniu się jest naprawdę mięciutka, taka odżywiona, absolutnie mi nie zapchał. No, ja jestem bardzo z tego kosmetyku zadowolona. Myślę, że będą z niego też zadowolone osoby z cerą tłustą, ponieważ on nie jest taki. Wiecie, aż za bardzo przeciążające. On, właśnie na noc, jest powiedziałabym idealny dla każdej cery, bo jest taki właśnie wyważony, że polubią go i cery suche, i cery tłuste, i cery mieszane. Naprawdę jest taki uniwersalny. Także bardzo dobry skład, świetne działanie. Polecam naprawdę serdecznie. Także, kochani, dajcie znać, czy coś tutaj Was zaciekawiło z tych kosmetyków. Ja myślę, że naprawdę warto się zapoznać z tą nową serią, bo tutaj wychodzi naprzód firma dla takich cer właśnie bardzo, bardzo wrażliwych. I dla wrażliwych nosów, tak jak ja mam wrażliwy nos. No i kochani, wszystko dzięki bardzo za uwagę. Na dole oczywiście będziecie mieć wszystkie linki do produktów, o których dzisiaj powiedziałam w dzisiejszym filmie. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie Buziaki PA.